Cześć moi drodzy w kolejnym vlogu. U nas już dzisiaj był Mikołaj, dlatego że dzisiaj mamy 6 grudnia. Julianka dostała pierwsze prezenty, ale stwierdziliśmy, że chcemy jej to rozratować na cały dzień, bo na początku myślałam, żeby dać jej wszystko razem, jako taki, wiecie, jeden zbiorczy prezent, ale w sumie ona jest za mała i uważam, że nie ucieszyłaby się aż tak ze wszystkich tych rzeczy naraz i szybko straciłaby zainteresowanie, więc fajnie, bo dostała już dwa prezenty i stopniowo po prostu jej dajemy kolejne, jak już przestaje się bawić, zapomina, zajmuje się czymś innym, żeby faktycznie miała z tego jak najwięcej przyjemności dzisiaj. Natomiast do mnie Mikołaj przyszedł z czymś takim. Ja nie uległam, ale zdecydował za mnie mój mąż. Kiedyś sobie obiecałam, że nie będę miała kubka Stanley, bo miałam takie wrażenie, że wszyscy go mają. I wiecie, taki klasyczny bunt. Nie będę miała tego, co wszyscy, po prostu cały internet. Ale jest i powiem Wam szczerze, że się cieszę. <laughs> Ostatnio widziałam jedną relację u dziewczyny i pokazywała faktycznie, jak sobie z tego kubka pije. Wkraja tam różne pomarańcze, cytryny, jakieś imbiry i tak dalej i pije sobie tak wodę i dzięki temu lepiej się nawadnia. Wiadomo, jest z tym problem teraz w zimie. I wtedy już pomyślałam, że może jednak ten Stanley byłby czymś fajnym. No i mam. Ale w ogóle jest przepiękny. Ja, gdybym sobie miała sama wybierać, to chyba wybrałabym ten taki beżowy, klasyczny. Nie wiem, czy bym się zdecydowała na taki, dlatego tym bardziej cieszę się, że Zygmunt właśnie wybrał różowy, bo szczerze mega mi się podoba. Jest taki bardzo dziewczęcy i słodziutki. A u nas właśnie pojawiły się dekoracje w kartonach jeszcze. Właśnie Zygmunt zniósł je ze strychu. Ja wam powiem szczerze, że nie pamiętam już, co tutaj jest do końca, więc będziemy zaraz sprawdzać. Zbrudziłeś się tam bardzo?
Mikołaj mi przyniósł nową bluzę.
A właśnie, bo ja już się pochwaliłam kubkiem. Stań tam w świetle. Ja Zygmuntowi kupiłam bluzę, chyba w ostatnim vlogu wspominałam, że jadę spotkać się z kolegą, <laughs> między innymi właśnie z którego szwalni tak jakby ją kupowałam i zobaczcie, jaka fajna. I ona jest mega spoko, bo ma takiego misiaka pod spodem.
Tak, jest bardzo...
A ty co masz z ręką? Chcesz coś powiedzieć? Czy nie chcesz pokazywać?
Nie. No co, pokażę bandaż, bo boli, ała, ała, ała. Nie no, ale emeczka jest, elegancko pasuje, bo się zabrałem za siebie, bo zaczynam wyglądać jak ulaniec.
I Zygmunt, słuchajcie, nie uwierzycie w to. Jest ze mną na poście przerywanym. Nigdy bym... Ja nie wiedziałam, że to się wydarzy. Byłam 3 lata temu na poście przerywanym i wyśmiewałeś to, mimo że widziałeś, że bardzo wtedy schudłam.
Nie wyśmiewałem, po prostu wtedy jeszcze nie miałem... Nie przybierałem tak lawinowo. Bo chodzi o to, że generalnie moim problemem nie było podjadanie w nocy, tylko ja po prostu biesiadowałem <laughs> wieczorami.
No.
Ale teraz już powolutku tak w dół, w dół, w dół, więc...
Tylko że widzicie, Jakiś mądry lekarz na YouTubie musiał powiedzieć Zygmuntowi, że post przerywany to jest wspaniały, no tak, wspaniały sposób odżywiania, czy to jakaś mądra osoba.
Nie. Jaki lekarz?
A jak żona mówiła, to nie.
No to tak brzmi babsko, jakby wymyślili jakąś męską nazwę, na przykład, nie wiem, turbogłodówka, na przykład, albo nie wiem, taka przerywana, no nie wiem, no ale taką nazwę męską bardziej, no to może bym się wcześniej na to skusił.
Ale to nie jest głodówka właśnie.
Ale nie, generalnie jest okej, no.
No. Więc będziemy się chwalić efektami. Ja cały czas się waham, czy wrzucić dla Was ten film, czy nie wrzucić ten, co nagrywałam odnośnie postu. Nie chcę być przez to w internecie źle odebrana po prostu, że promuję rzeczy, które mogą być niedobre dla wszystkich. A Zygmunt będzie się chwalił efektami na bieżąco.
Znaczy, najgorsze w tym całym poście jest to, że wieczorem zawsze do suszarki tnę owoce i w tak, nie wiem, godzinie 11 jakieś jabłuszka, ananasa, kiwi kroję na takie plasterki i potem jedyne co mogę to oblizać nóż.
I cię kusi. Tak. Dobra, ja się zabieram pomału za dekorowanie.
Dobrze.
Moi drodzy, zaraz zobaczycie, jak staramy się wyczarować klimat świąteczny dla Julianki i dekorujemy nasz dom, ale wcześniej ważna informacja. To jest już chyba moja stała współpraca tutaj na YouTubie, ale nie bez przyczyny, ponieważ blendery BlendyGo są z nami w codziennym użyciu już od około 1,5 roku. Lekkie, poręczne, bezprzewodowe, możemy je zabrać ze sobą wszędzie, a do tego doskonale radzą sobie nawet z takimi cięższymi rzeczami typu kostki lodu czy mrożone owoce. Jedno ładowanie starcza na bardzo długo, a przy tym nie zajmują dużo miejsca w kuchni. Idealnie sprawdzają się u nas do jednoporcjowych szejków albo takiej mniejszej ilości naleśników czy gofrów. Przygotowałam sobie tutaj rzeczy na koktajl, czyli taką bombę dzisiejszą witaminową. Mamy tutaj szpinak, mamy kiwi, banana, mrożone borówki amerykańskie i oczywiście do tego wszystkiego mleko. Wierzcie mi na słowo, że gdyby nie ten blender, to ja w życiu nie jadłabym takiej ilości owoców w ciągu dnia.
Oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep.
Przygotowanie takiej bomby witaminowej zajęło mi około 2 minut, a w związku ze zbliżającymi się świętami BlendyGo wypuścił limitowaną kolekcję Western Union dostępną w dwóch wzorach. Ale to nie wszystko, ponieważ w tym momencie kupując taki blender otrzymujemy takie cudeńko, czyli nakrętkę, którą sobie możemy zamienić i zabrać taki koktajl ze sobą bezpośrednio do torebki po przygotowaniu. Nie musimy go nigdzie przelewać. Zabieramy to do samochodu, na spacer, do pracy, gdziekolwiek potrzebujemy. Koniecznie zajrzyjcie do opisu, bo znajdziecie tam link bezpośrednio do tej oferty. Czy ja już kiedyś mówiłam, że uwielbiam nasze weekendowe śniadania? To jest taki czas, że faktycznie możemy być wszyscy <laughs> razem.
I nie spieszymy się nigdzie przede wszystkim. Kochani, to co tutaj się dzieje, to jest jakiś po prostu istny szał dzisiaj. Ja nie wiem, to jest chyba mój dzień, naprawdę. Nie dość, że dostałam rano kubek, który tak w gruncie rzeczy chciałam, gdzieś tam podświadomie. Później, słuchajcie, Zygmunt przyszedł z takim kartonem z paczkomatu. Nie był pewny, czy to dzisiaj dotrze, bo jest sobota. Co, kochanie? Cio? Co byś chciała? Chcesz takie jabłuszko? A ty? Nie był pewny, czy to dzisiaj dotrze, no bo jest sobota, ale dotarło. I ja jestem, słuchajcie, w ciężkim szoku. Spodziewałam się, nie ukrywam, jednej rzeczy, dlatego że my rozmawialiśmy o tym, że potrzebuję oświetlenia do nagrywania, zarówno tutaj na YouTubie, ale też nagrywania rolek. Z czym nie ukrywam, mam ogromny problem ostatnio, bo przez to, że jest zima, wcześniej się robi ciemno, to po pierwsze jestem ograniczona czasowo i mogę właściwie pracować tylko i wyłącznie do godziny, nie wiem, 13, 14. Ale też nie zawsze to wychodzi, bo są dni, takie jak na przykład dzisiaj swoją drogą, że jest tak szaro za oknem, że te nagrania, zwłaszcza telefonem, wcale nie wychodzą dobrze, w związku z czym nie mogę najzwyczajniej w świecie pracować. I wspólnie zdecydowaliśmy, że kupujemy lampę, ale słuchajcie, dodatkowo, i tego ja się w ogóle nie spodziewałam, a bardzo to chciałam, zamówił jeszcze takie mini oświetlenie i to jest coś takiego, po pierwsze, i będzie to fajne typowo do nagrywania rolek też, że będę to sobie mogła zabrać ze sobą tak naprawdę wszędzie. Taką małą lampeczkę, zobaczcie jak to wygląda, na takim malusieńkim statywie. Ale też głównie chodziło mi o to, że to daje różne kolory i można to fajnie ustawić jakby w tle za mną. I to chciałam z myślą o takich gadanych, statycznych filmikach, żeby coś po prostu się działo w tym tle, żeby to nie było tylko takie siedzenie na kanapie i jednostajne, takie monotonne tło. Więc ja po prostu jestem tak wzruszona niesamowicie. Powiem Wam, że ja to mam takie szczęście, że Zygmunt tak mnie wspiera w tym, co robię i wierzy we mnie. I różne na przestrzeni tych lat właśnie inwestycje związane czy to ze sprzętem, z aparatem, z obiektywami, z różnymi rzeczami, były na samym początku dzięki niemu, kiedy ja jeszcze nie zarabiałam z YouTube'a i on zainwestował wtedy w wiele rzeczy, które nie miał pewności, czy w ogóle to się uda, czy cokolwiek ja będę zarabiała w końcu z mojej pracy w social mediach i tak dalej. Więc cieszę się, bo na pewno przyczynił się bardzo do tego rozwoju i przede wszystkim samo to, że we mnie wierzył, że nawet nie pozwolił wątpić we mnie wtedy, kiedy ja sama wątpiłam.
No, także dzisiejszy dzień to jest zdecydowanie dzień przyjemności. A teraz z innych tematów zabieramy się, słuchajcie, za dekorowanie domu. Wcześniej już Wam pokazywałam, że wszystkie dekoracje już czekają właśnie w przedpokoju. I teraz chowam to oświetlenie. Na tą chwilę oczywiście, później na pewno je przetestujemy, może nawet pokażę Wam tutaj efekt, jak to wygląda. I zaczniemy chyba dekorowanie od kuchni.
Spend my time running around, keeping people pleased. But this is my favorite holiday. It's a chance to start over new. 'Cause I missed you so I'm letting go of everything but you. These are the good times with you. Baby, this year it's just gonna be you and me. Hang by the fire and chill. Isn't this how
Tutaj już wyciągamy dekoracje. W ogóle <laughs> pierwsze święta Julianki, zdjęcie z zeszłego roku. Tutaj sobie pomału wszystko wyjęłam. Tu są te takie kuchenne rzeczy. Muszę to wszystko teraz umyć i zastanowić się, gdzie ja to mam rozłożyć. Od razu mówię, słuchajcie, nic nie dokupiłam w tym roku, ani jednej rzeczy. Wszystko, co tutaj jest, wiem, że tego może być sporo, ale wszystko jest z zeszłych lat, głównie z zeszłego roku, bo wtedy kupowałam właśnie najwięcej rzeczy na święta przez to, że prawie nic nie mieliśmy.
making our Christmas memories? Oh, and I've been longing to hold you close. Forget about everyone else. Isn't this how it's supposed to be? Making our Christmas memories. Oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making.
W salonie na tą chwilę tutaj położyłam te takie świeczniki, jeszcze tea lighty muszę gdzieś poszukać w domu, bo na pewno mamy. Jest świeca, która była w zeszłym roku na Wigilii. Tutaj mam taki talerzyk, pewnie będą jakieś ciasteczka docelowo, coś takiego. Tutaj jest już Julianka i śmieje się, że te dekoracje naprawdę nie do końca mają sens w tym roku, bo są na swoim miejscu jakieś 2 minuty. Jest skrzynka na listę od Świętego Mikołaja, którą właśnie Julianka rozpracowuje. Są dwie myszki i tutaj będzie jeszcze też choinka, która pojawi się dopiero w przyszłym tygodniu, pewnie w środę. Tutaj mamy nasze prezenty, które <laughs> dzisiaj Julianka dostała. Jest ta układanka Pucio i oglądałyśmy przed chwilą książeczkę. Świąteczne poszewki, poduszki. A w kuchni, tak samo jak w tamtym roku, jest ten napis Ho. Jestem w trakcie sprzątania w kuchni, więc pokażę Wam to tak bardzo pobieżnie. Przed chwilą jeszcze robiliśmy obiad i mam tutaj ten świecznik Merry Christmas. Tutaj też jest ten talerzyk pewnie na ciasteczka. Pojemniki na herbatę, na właśnie nie wiem co. Jeden jest pusty, więc muszę zdecydować, czy do niego wleci... Ojej! Więc muszę zdecydować, czy do niego wleci kawa, czy jakiś, nie wiem, cukier. Jest świąteczna figurka i są kubeczki już świąteczne.
Tutaj też przygotowałam tą gwiazdę, ale ona nie będzie tutaj. Musimy ją podkleić, bo w zeszłym roku ona mi się roztargała z tyłu, jak chowałam ją do pudełka. I w środku też będą światełka i to wyląduje z kolei w sypialni, która jeszcze w ogóle nie jest udekorowana. No i tutaj oczywiście zmieniłam też plakaty na świąteczne nad stołem. Na tą chwilę tak to wygląda, ale przez to, że jest nieposprzątane, to jeszcze nie ma takiego, wiecie, pełnego efektu po prostu.
These memories. I've been wrapping presents for you. I've been hanging marbles in the tree, and I've lit my house with Christmas lights, so you should come back home to me. And when we wake up in the morning.